Możecie to zeszotować na TikToka. Nazywam się Robalini Patryk Śliwa. Jestem największym konfidentem w Polsce, jestem sześćdziesiątką. Jestem sześćdziesiątką i co z tego? Jestem konfidentem i co? I co mi zrobisz? Jak siedzę w domu i nie wychodzę z domu i co mi zrobisz? Że jestem sześćdziesiątką? Każdego na konfidencję, nawet jak pies nasra po lesie, to już idę od razu zdję- ze zdjęciami, z dowodami, ze wszystkim. Możecie sobie z tego robić szoty, bo ja siedzę, nie wychodzę wcale z domu i mnie to nie obchodzi. Nic mi nie zrobicie, że jestem konfidentem i sześćdziesiątką i co? Myślicie, że mnie to boli? Mnie to nie boli. Bo jestem sześćdziesiątką, bo tak się urodziłem i lubię skarżyć na innych. I co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie, bo nie wychodzę z domu. Bo mieszkam w kretowisku pod ziemią i co, gościu? <laughs> Jestem konfiturą, no i co mi zrobisz? Jestem sześćdziesiątą i co? Będę zeznawał przeciwko jemu i co? Powiem wszystko, że on podał numer. Wszystko powiem. Wszystko, co napisał, wszystko, co podał, wszystko powiem. Do chuja pana. Nie ma, że czegoś nie powiem, wszystko powiem. Nie będzie tutaj żartów ze mną, tak? Chłop, co to zrobił, ma przesrane, no i tyle, no. Ja się nie będę bawił z gościem. Podał numer, będzie na policji za to i tyle. Kto podał numer, będzie odpowiadał za to przed sądem, mnie to chuj obchodzi, no i tyle. Gościu. Robalini od fejmu ci odpierdala, ale ja nie mam fejmu, chłopie. Dopiero będę miał, zobaczysz, co się szykuje niedługo.
Miły.
Zobaczysz niedługo.
Ko- konwersację. Kon... Kto, co? Jesteś Robalini?
Kto? Gogalini?
Robalini.
Co to jest za gówniarz? Jakiś Rogal...
Nie wiem. Kolega mi mówi, że wyglądasz, że wyglądasz jak on.
Kto to jest w ogóle ten Gogalini?
A ja sam nie wiem. Pytaj się kolegi.
Halo, kolega.
A... O, youtuber.
Kto to jest ten Gogalini?
Jaki... <laughs> Ro- Robalini. Jaki...
Nie no, widzowie. Siema.
Co to ma za chain?
Siema.
Co ten kolega pośrodku taki zacierz ma?
Bo ci ruchał matkę, kurwo.
Ta? A dajcie mu chrupkę zjeść, czemu tamten sam zjada wszystko?
No, weź sobie Kamil wpierdol. Nie chcę. On jest twoim widzem, wiesz o tym.
Ta? A czemu tamten typ się pruje? Chce być, już nie powiem co?
Ale gościu, kurwa, weź kamerkę jakoś.
Dobra, gościu, gościu, rozłączam się, podziękujcie koledze.
Rozłączam.
Nara!
Rozłączam.
Nara, wygra, wygra, wygra... Nara, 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 nara. Całujcie mnie, całuj.